Za górami, za lasami, Teletubisie bawią się z nami. Jeden, jeden, dwa, <grym> dwa, trzy, <grym> trzy, cztery. <grym> <Z tele>. <grym> <grym> Tele tubice, Tinky Winky, Dipsy, la la. la la, Po, Tele tubice, Tele Mówią wam, Hejo. Tu Tulimy. O -o! Gdzie się podziały Teletubisie? ハハハハハ。 Lala. Lala, lala. Cześć, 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 cześć! Cześć! Hejo! Pomożesz mi znaleźć konewkę? Tak! Pomagam mojej babci. Podlewamy pomidory na działce. Widzisz konewkę? Jest tutaj. Świetnie. Wlejesz do niej wody? Napełniamy nasze konepki. Zobacz, jest pełna. Jak dużo wlejemy do tej? Wlejemy do samej góry. Dobrze, prowadź. Które pomidory podlejesz najpierw? Te tutaj? Świetnie, pokaż jak to robisz. Podlewasz tutaj na dole, żeby woda dotarła do ich korzeni. Potem, przez te korzenie, woda przejdzie prosto do rośliny. Kończy mi się woda! Będą teraz bardzo ładnie rosnąć. Znowu jest pełna! Usta. Udało się, papa papa pa, pa. pa, pa. pa. <laughs> jeszcze, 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 Podlewamy pomidory na działce. Kończy mi się woda. Udało się. Pa! Pewnego dnia w krainie Teletubiusów pojawiło się coś nowego pati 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 hejo o co to to była konewka konewka po podlała konewką kwiatki po podleje kwiatki po podleje kwiatki <noise> Ta konewka jest chyba czarodziejska. czarodziejska konewka. Oh. He, o! Lala! Hej, Tinky winki, Hej, Dipsy! Hej, Po! Oh. Po podlała piłkę Lali. Oh. Oh.

<laughs> po podlała torbę tinki, Winky oh. to <laughs> Po podleje torbę Po podleje torbę Patrzcie! Patrzcie! To ruma Tiki Wiki. To, Potem Po podlała kapelusz Dipsiego. O, Po podleje kapelus. O! No. Po podleje kapelus.

Te się uwielbiają tańczyć w. Kamerze. Tak. tak. Te bardzo się kochają. Ale tu mówią papa. Ale tu się mówią papa. Nie. Yeah. <laughs> <Yeah. laughs> papa, tinki, winki. Papa! Papa, dipsy. Oh, papa <laughs> Papa, lala.

Tele się, żegnają się już. Pa, pa. Pa, pa.